Copa del Rey, F C Barcelona kontra Huesca. Dzisiaj gramy Puchar Króla z takim najsłabszym rywalem jak do tej pory i jedynym słabym w przeciągu kolejnych meczy albo właściwie całego sezonu. W pierwszej rundzie zazwyczaj mamy właśnie najsłabszy zespół, przeciwko jakiemu gramy w całym sezonie. Dlatego też postanowiłem, że odpoczną sobie takie osobistości jak tutaj widoczni nasi najlepsi. Mamy calutki oprócz Gaviego skład rezerwowych, ale wpuścimy tam jakichś lepszych w połowie albo nieco później. Wszystko zależy od tego, jak się będzie układał mecz. Z racji, że gramy u siebie dzisiaj, a później dopiero na wyjeździe, to chciałbym jeszcze tych paru lepszych piłkarzy wstawić, skoro gramy na Camp Nou. Ale jeżeli zrobimy dobry wynik w pierwszym meczu, bo to jest dwumecz, to nie będzie się trzeba martwić już o kolejny mecz i będzie można grać rezerwowym składem. Ładny strzał w sumie, jeszcze Fernando Torres. Wiem, że to nie Fernando, Pablo Torre? Obok, niestety. Ale pierwsza dobra akcja, w sumie trochę późno, ale to będzie właśnie taki mecz, bo oni siedzą na tym defensywnym. I wtedy się właśnie najciężej gra, bo jak mają ofensywnie, to nie mają potem prawie wcale obrony, a tutaj właśnie cały czas siedzą w swoim polu karnym i jedyna możliwość na strzelenie bramki to jest jakaś wrzutka z dupy i no będziemy musieli właśnie próbować takich praktyk niestety. Albo poczekać, aż się trochę otworzą. Ora, Wal Gavi. Zwalił no. Zrobił to, o co go prosiłem. Widzę, że od drugiej połowy już przestali grać defensywnie i teraz zobaczycie, że mecz będzie wyglądał całkowicie inaczej. Strzelimy w bramkę, albo oni strzelą. E, oni nie strzelą. No, Ferran Torres. Nie no, gdyby to był Robert. A wiecie co? Słabo się gra bez Robercika, słabo. Więc wstawiamy tutaj Dembele, jeszcze damy też, czy nie? Dobra, Dembele też. Do tego Balde i może jeszcze Pedriego. Plecy mogą zostać tak samo, ważny jest napad, bo tutaj ciężko cokolwiek zrobić z tym aktualnym. Głupio Robercika nie wstawić, niech sobie pogra. Następny mecz trochę też odpocznie, bo przed Ligą Mistrzów musi trochę odpocząć. Oj, niebezpieczny, wolny teraz. Ale na szczęście dobrze podskoczyłem, takie wolne są zabójcze. Okej. Proszę, proszę, nie wypominajcie moich słów, ale z początku meczu, ale ja naprawdę spodziewałem się tutaj łatwego <laughs> meczu, a się okazuje, że Huesca będzie grała u siebie i to praktycznie, no, Jeden gol jej wystarczy, żeby awansować. Dobra, drugi mecz, słuchajcie, miałem dać odpocząć moim gwiazdeczkom, ale nie ma chuja. Będziecie odpoczywać dopiero w grobie. Jazda pełna ofensywa i defensywa również, ale mam na nadzieję, że ten mecz nie zakończy się zero, znaczy jeden do zera, tylko zero cztery, więc będę już w połowie mógł sobie pozwolić na wymianę połowy składu. Dobra, oni grają ofensywnie, więc jest ogromna szansa na to, że wygramy tutaj wysoko, bo e, potrafi jej się obrona naprawdę mocno, że tak powiem, zesrać. A teraz mamy idealną okazję, Robert musisz, ale oni są niscy w tym murze. No, o kurde, za mocno. No nie, za mocno. Nie dało się tej decyzji już cofnąć i niestety piła ponad bramką. Lewandowski strzela. No dziwo, ładna akcja, tylko wykończenie już takie sobie. O cholera jasna. Dobra, nawet nie wiecie, jak ja się stresuję, robiąc tutaj wślizg w tej grze. W tej grze i w polu karnym, ale o dziwo jeszcze nie było żadnego rzutu karnego. Ani dla mnie, ani zwłaszcza dla przeciwnika. No bo ty aż tak dużo, no właściwie to w ogóle jak zresztą widać nie faulują, ale mi się zdarza, nie powiem. Araujo, jesteś koksem. Dobrze, że w obronie też wyszedłem najlepszym składem, bo oni grają bardzo dobrze i ciężko jest mi w ogóle stworzyć jakąś ładną akcję. O ja pierdolę. Huesca, nie rób mi tak więcej. Fati jest Robercik! Robert, strzelaj! No niestety. Ile ich tam w tym polu karnym stoi przed, przed bramką, nie da się strzelić, wszystko zablokowane. Oni grają atak całą drużyną. O Jezus Maria, dobra. No, mimo że grają atak całą drużyną, to ich defensywa nie wygląda wcale dziurawo. To coś tu jest nie tak, oni są koksami. O Jezus Maria. No nie mogę odpaść z Hueską w Pucharze Króla, no kurde, Copa del Rey. Miałem takie plany, żeby w ogóle daleko dojść. Co to jest w ogóle? Za wejście w nogi. Dobra, ja nie zmieniam Robercika, bo Robercik jest mi tutaj bardzo potrzebny. Ale dajemy Ferrana Torresa i Rafinhę. Potrzebuję szybkości. Do tego jeszcze Gavi. No i dobra, więcej nie ma. Ładnie. Okej. Okay. O Boże, co za to podanie było? Niesamowite. Im leci wszystko pięknie pod nóżkę. O Jezu. Dobrze. Może nie wszystko. Robert Lewandowski, ja cię proszę.
Lewandowski do Pedriego. Pedri! No niestety jeszcze nie koniec. Jest Lewandowski. No Lewandowski. O Boże. O Boże. Broni Ter Stegen. Jeszcze z tego kontra było. Nie dobiegnie Lewandowski. Będziemy mieli dogrywkę, proszę Państwa, bo inaczej tego nie widzę. No chyba że widzę jeszcze gola Hueski i to by był w ogóle dramat. Ale może Rafinha, to jest ostatnia akcja tego meczu. Rafinha! Jeszcze dośrodkowanie. Niemożliwe. Jeszcze! Niemożliwe! Nie da się strzelić! To jest po prostu niesamowite. Ile próbowałem. Bramkarz wyjął okienko, na pustą bramkę już miałem strzał, wyciąga to obrońca. Mamy dogrywkę, co ja mogę więcej powiedzieć? Sami widzieliście, co się działo. Faul, okej. No już myślałem, że sędzia tutaj mi nie da faulu. Okej. Świetna sytuacja do strzelenia bramki, tylko może... Jest! Dziękuję! Ale musiałem z wolnego ładować, bo inaczej po prostu się nie dało. Mamy w dogrywce gola, Robert. Dzięki, spełniłeś swoje zadanie. No jeszcze powtórkę sobie chętnie obejrzę. Piękna bramka. Słuchajcie, takich emocji to ja w Lidze Mistrzów nie miałem. A mam kurde w Pucharze Króla, nie wiem która to jest runda, ale pierwsza i z Hueską. I to wcale jeszcze nie koniec meczu. O! Dobra, Pedri, musisz, błagam cię. Dziękuję, dwa do zera. Czemu nie można było tego zrobić wcześniej? No tutaj... No i to jest właśnie to, bo próbowałem cały mecz i się nie dało. A teraz taka dziwna piłka przechodzi obok obrońcy, nawet nie reaguje. Delikatnie mówiąc, ciężka sprawa. Ale dobra, no ja chyba zasługuję na tą wygraną. Dziękujemy panie Robercie, chociaż nie mam totalnie kogo tu wstawić. A dobra, możemy tak zrobić. Pedri również dziękujemy, Gavi będzie tam biegał bardziej z przodu. No i druga połowa, chłopaki, tego już się nie da spierdolić. Powiedział w przerwie Fernando Santos do reprezentacji Polski. Jose Carrillo pomieszał, pomieszał. Zmieniłem Jordiego Albę i się nie zmienił, a to dziwne. A może już wyczerpałem limit zmian, no trudno. Mogło tak być faktycznie. A taki strzał już mówię, a tam dobra. To strzeliłem. I koniec meczu, w dogrywce dopiero wygrywamy.
No i tak wygląda drabinka. Gramy z Real Valladolid, już żeśmy w tym sezonie z nimi grali i chyba żeśmy wygrali, także myślę, że kolejny dwumecz jest nasz. A w następnym odcinku oczywiście gramy z Ajaxem i co ja tu widzę, słuchajcie, El Clasico na Santiago Bernabeu. Prawdopodobnie będzie to mecz o pierwsze miejsce w La Lidze, ale mamy jeszcze jeden mecz z Celtą, zobaczymy, jak to się potoczy, może już pierwsze miejsce uda się w tym meczu zrobić. A może w ogóle spadniemy na ósme. Nie wiem tego, ale wiem, że mogłoby się tak wydarzyć. Za dzisiaj dziękuję i widzimy się w następnym odcinku. Siemanko.